Ostatnio pisaliśmy o prezentach, które dostały od Bedoesa jego mama i babcia. Raper zafundował najważniejszym kobietom swego życia warte fortunę luksusowe zegarki. Podczas gdy rodzicielka artysty dostała od niego Rolexa Datejust trzydzieści sześć ze stali Oyster Steel i żółtego złota za około pięćdziesiąt tysięcy złotych, Nestorka otrzymała warty około dwadzieścia trzy tysiące złotych model Panthère de Cartier. Okazuje się, że artysta nie jest hojny tylko względem najbliższej rodziny. W sobotę za pośrednictwem Instastories poinformował, że wsparł Ukrainę pokaźną sumą pieniędzy. Bedoes na konto bankowe Polskiego Centrum Pomocy Międzynarodowej wpłacił aż sto tysięcy złotych. Ode mnie i od Bedoesiar, poinformował, następnie namawiając do pójścia w jego ślady. Zachęcam do wspierania zbiórki i życzę wszystkim dużo siły w tym trudnym czasie, pisze raper i apeluje, każdy gest jest ważny. Uśmiechajmy się do siebie na ulicy, pytajmy wzajemnie, jak się czujemy. Nie udawajmy, że to się nie dzieje, bo się dzieje, ale damy radę. Dodatkowo Borys zapewnił fanów, że mogą na niego liczyć, a następnie zwrócił się z prośbą dotyczącą pomocy w zorganizowaniu transportu z granicy z polsko-ukraińskiej. Potrzebujemy wana na dzisiaj, żeby pojechać nim na granicę i zapewnić transport osobom, które go potrzebują. Jeżeli ktoś z Warszawy ma możliwość wypożyczyć tego typu samochód, proszę o kontakt, czytamy.